Siemanko, witam Was na kanale Cruzen. Dzisiaj sobie stestujemy zestaw rakiet Joker. Rakietki, czyli to, co lubię. Tak się prezentuje zestaw. 4 rakietki, jeden motylek kamikadze, z 5 albo 6 petard pirat, jakieś zimne ognie. To jest zestaw od Jorge. Tak on wygląda. Tutaj jest z tyłu. I zestaw ma kod JA001. Klasa F2. Ma 54,7 grama neku. Wiadomo, no to rakiety mają po 9 gram neku. Jest napisane 2023 rok. Cena to około 21 zł. Ja za taką cenę to kupiłem. Myślę, że jeszcze rozpakujemy sobie to i zaraz pójdziemy stestować. Rakietka New Generation. Tak się prezentuje. Zestaw bardziej, żeby się raczej tak pobawić tymi rakietami, niż żeby się spodziewać jakiegoś super efektu. Ale zobaczymy, co tu będzie. Wykonanie takie dosyć... Można by było nad tym polemizować. O, dostałem motylka, co najlepsze, bez lądu. Całkiem prawdopodobne, że wypadł, ale może jakoś odratujemy. Takie petardki Pirat 6 sztuk. 4,8 grama. Zimne ognie nie chcą wyskoczyć. Raczej zimnych ogni nie będziemy testować. Ale są. J016. No, tak się prezentuje zestaw. Lecimy go odpalić i zobaczymy, na co go stać. Zestaw Joker. Dawaj! To była żółta. Teraz leci niebieska.
Zielona. Nie wyleciała. Czerwona. Dawaj.